W ubiegłym roku wejherowianie złożyli sto dwa wnioski w ramach rządowego programu Czyste Powietrze. Od stycznia bieżącego roku obowiązuje trzecia część programu Czyste Powietrze z najwyższym dofinansowaniem do sześćdziesięciu dziewięciu tysięcy złotych. Wprowadzono także zmiany dotychczasowego programu, żeby jeszcze łatwiej sięgać po dotacje. Wprowadzenie od stycznia nowej trzeciej części programu Czyste Powietrze dla beneficjentów uprawnionych do najwyższego poziomu dofinansowania podzielono na dwa etapy. Obecnie realizowany jest pierwszy etap. Trwa bowiem nabór wniosków do części, gdzie przewidziano nawet sześćdziesiąt dziewięć tysięcy złotych maksymalnej dotacji przy dziewięćdziesięcioprocentowych kosztach kwalifikowanych. Przeciętny dochód na jednego członka gospodarstwa domowego w tym przypadku wyniesie do dziewięćset złotych, jeśli chodzi o gospodarstwa wieloosobowe, lub tysiąc dwieście sześćdziesiąt złotych, jeśli chodzi o gospodarstwa jednoosobowe. Kryterium kwalifikowalności to też ustalone prawo do otrzymania przez wnioskodawcę zasiłku stałego, okresowego, rodzinnego lub specjalnego zasiłku opiekuńczego. Liczbę transz, rozliczeń i wypłat dotacji dla najwyższego poziomu dofinansowania zwiększono do pięciu. Wnioski w ramach programu Czyste Powietrze można składać do trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. W Wejherowie pośrednikiem w programie Czyste Powietrze jest Urząd Miasta Wejherowa, zatem żeby złożyć wniosek, wystarczy udać się do Urzędu Miejskiego w Wejherowie przy ulicy dwunastego marca sto dziewięćdziesiąt pięć.